Jak z dowolnego miejsca i o dowolnej porze załatwić sprawę w urzędzie? To proste. Urząd Miejski Śmigla dostępny jest w internecie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Dzięki portalowi e-usług można składać wnioski i pisma online bez konieczności osobistej wizyty w urzędzie. W każdej chwili masz łatwy dostęp do informacji i możliwość śledzenia statusu Twoich spraw. Wystarczy wejść na stronę internetową e urząd kropka smigiel kropka p l i wybrać zakładkę e-usługi, aby uzyskać dostęp do wszystkich spraw, które można załatwić online. Jeśli jesteś przedsiębiorcą, po kliknięciu w konkretną sprawę, która Cię interesuje, zaznacz pole wyboru jako osoba prawna. Na ekranie pojawią się informacje uzupełniające, między innymi o podstawie prawnej sprawy, wymaganych dokumentach czy ewentualnych opłatach. Kliknij na zielone pole Wypełnij formularz, a następnie zaloguj się, korzystając na przykład ze swojego profilu zaufanego czy przez bankowość elektroniczną. Po zalogowaniu wystarczy już tylko wypełnić swój wniosek. Aby zatwierdzić wpisane dane, należy kliknąć czerwony przycisk Zapisz po lewej stronie. Na końcu wybierz zielone pole Podpisz i wyślij i gotowe. Ważna uwaga! Jeżeli chcesz korzystać z portalu e-Urząd w ramach swojej firmy i robisz to pierwszy raz, musisz najpierw jednorazowo złożyć wniosek U K F o przypisanie firmy do swojego konta na portalu e-Urząd. W tym celu wybierz wśród dostępnych spraw wniosek o nadanie upoważnienia do konta podmiotu na platformie e-Urząd, oznaczone jako U K F F B. Następnie kliknij na zielone pole Wypełnij formularz i postępuj dokładnie tak samo, jak w przypadku wypełniania i przesyłania każdej sprawy. Po złożeniu wniosku pracownik urzędu weryfikuje poprawność danych i niezwłocznie potwierdza wniosek. Od tego momentu wnioski można składać zarówno jako mieszkaniec, jak i firma. Odpowiedniego wyboru dokonuje się podczas logowania.
Proste, prawda? Dzięki portalowi e-usług możesz załatwić swoje sprawy niezależnie od pory dnia i miejsca, w którym się znajdujesz. dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Urząd Miejski Śmigla zaprasza wszystkich przedsiębiorców.